Zamówię. Patelnie w środku niby tu aluminiowe, niby tu tego. No niestety. Trzeba to wszystko rozebrać. Tak to właśnie wygląda. Trzeba zawsze rozdzielać. Tutaj patrzymy. O, jest cała aluminiowa. Zajebiście. Nie, nie pasuje. No tak, trzeba trochę, wiecie, złomu kołować. Będę miał dzisiaj złom trochę od e, kolegi Lolka, pozdrowianka. O, to trzeba urwać. To się urwie tak. Albo nie.